Tak więc nie ma się co obijać, trzeba znaleźć pozostałą część naszej załogi. Popatrzcie na ten bezkres horyzontu, pełno tu różnych innych statków, barek, wszystkiego. Nawet jest ogon samolota, więc ta kraina nie tylko dla nas była nieprzyjazna, lecz dla wszystkich, którzy tędy przepływali czy przelatywali. Jak widać, tak to się chyba niestety musiało skończyć.
Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Okej. Znajdź ślady pozostałych rozbitków. Nasz instynkt przetrwania podpowiada nam, że musimy niestety przejść przez tą kłodę.
Dobra. Powoli.
Ach, chciałem tego uniknąć. Dobra. Ostrożnie, Laro. Ostrożnie. Bo zlecisz. Kurde. Było blisko. Dobrze, Laro. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Już blisko.
W porządku.
Cała z błota, cała w krwi. Bidna kobita. Hop. Okej. Oho, widać, że nawet i samoloty mają tutaj zatarcia z tym miejscem.
No dobra. Dam radę.
Laro, kobito ty moja, czyś ty oszalała, ty chcesz tam wskakiwać. Dobra, skacz. Uff, było blisko.
Boże.
Dobra, w prawo. Do góry, do góry.
No dalej. Dalej.
Skacz! Au. Uważaj, skrzydło! Dobra, co było, to było. Teraz tylko, żeby stąd nie spaść.
Oż ty spryciulo jedna.
Rzeczy same.
Au.
Sam! Musimy tam przechodzić.
Sam, where are you? O, kamera. Zapałki też się przydadzą na pewno. Walkie-talkie.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Idź tropem pozostałych rozbitków. Uff, ciekawe, czy tam skoczymy. Au, to tak nie miało być. Biedna Lara. A tak bardzo wytrwała. Tamtędy raczej już nie wrócimy. Dobra, trzeba się schronić przed tą burzą. Oho, jakieś voodoo.
Wygląda na opuszczone.
Biedna, zmarznięta.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze.
Przedstaw nam swój plan.
Tak więc już wiemy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Smoczym Trójkącie. Rozbiliśmy się tutaj najprawdopodobniej przez te sztormy i się najprawdopodobniej stąd też nie wydostaniemy, ale co to będzie, to zobaczymy.
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Okej. Oho, jest i jeleń. Motyw z uciekającym jeleniem skądś kojarzę. No ale nic.
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz.
Ach, jakiś truposz wiszący.
Mogę użyć tego łuku.
Okej, tu są strzały, na pewno się przydadzą. Dobra, chodźmy po ten łuk. Tylko jak tam wejść? Spróbujmy tędy. Hop. Teraz, Laro, ty moja droga, ostrożnie.
Gołymi rękami. Dam radę.
Poczekaj. Teraz. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia z truposzem. To nie było za miłe.
Zobaczmy, czy jeszcze działa. Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić.
Okej, chyba działa.
Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
W jakich ustronnych miejscach się cięciwa układa.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Jeżeli wiecie, o czym mówię. Dobra, nieważne, pędzimy dalej. Okej, zobaczmy, co tu jest u góry. Ach, stąd nie chciałbym spaść. Uff, było blisko. Okej, tu coś jest. Okej, są strzały.
To jakiś pojemnik.
O, geocache.
Kto to zostawił?
O, ciekawe, kto tu był.
Chyba nic więcej nie ma. Przydałoby się coś upolować. Ciekawe, gdzie ten jeleń uciekł. Tu nic nie ma. Oho, jest jeleń. Ech, uciekł. Ach, zmarnowałem tylko strzałę. O, jest ich więcej. Teraz albo nigdy. To nie był śmiertelny cios jednak. Ach. Dobiłem go, żeby się zwierzę nie męczyło.
Wybacz.
Biedny jeleń. Teraz jak po udanych łowach. Nie mówcie, że ona go tą strzałą oskuruje. Skubana. Teraz jak to po udanych łowach, jak było pokazane w Awatarze, jak Na'vi i Neytiri szczególnie uczyła nowego, jak trzeba dziękować za udane łowy. Tak samo i Lara powinna złożyć modlitwę.
Dobra, z powrotem do obozu.
Okej, oskurowała go strzałą. Dzika kobieta.
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Gwiazdy i najbliższe otoczenie. Okej, tam są strzały. A tu jest jakieś gówno. I małe magiczne cięcie i wracamy do tego obozu. Tu jeszcze na górze są strzały, by się przydało po nie wrócić. O, max strzał. Dobrze wiedzieć. Teraz dzięki naszemu instynktowi musimy wrócić do obozu i najeść się dosyta. Oho, a co tu robią strzały? Dobra, mniejsza z tym, i tak mamy maksa. Okej, tu jest nasz obóz. Ognisko jeszcze się pali, jak miło.
Okej. Możemy umiejętności. Spokojnie będzie. Panowano.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance.
Okej.
Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Są i nasi towarzysze.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie. Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Tak więc to by było na tyle. Mamy znaleźć wyjście z lasu. Mam nadzieję, że po tej przygodzie wiecie już, jak prezentuje się najnowszy tytuł Tomb Raider. Zachęcam do kupna i możliwe, że do zobaczenia. Hej!